Mgła spowiła namiot Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Są tutaj również bardzo tajemnicze postacie. Zobaczmy, kim jesteś?
E, Jestem Maria Skłodowska-Curie, zresztą chyba jak widać. W naszym namiocie gości również Ignacy Łukasiewicz. E, I d- mamy tutaj bardzo fajne eksperymenty i doświadczenia związane z suchym lodem, ciekłym azotem, ale też i z elektrycznością.
E, Czyli co możemy zobaczyć konkretnie?
E, Możemy zobaczyć piękną chmurę z dwutlenku węgla, czyli z suchego lodu, jak i z ciekłego azotu. Możemy spróbować podpalić sobie rękę, ale oczywiście nie zrobi nam to krzywdy. Możemy dowiedzieć się, jak, w jaki sposób podłączyć obwody elektryczne oraz nakręcić się na dobrą energię i spróbować wytworzyć tyle energii elektrycznej, ale za pomocą naszych mięśni.
Super. Po więcej elektrycznych e, nowinek i wiadomości zapraszamy do namiotu.